Cześć, jestem Madzia i razem z Jadzią powiemy Wam o klasach sportowych.
Cześć, jestem Jagoda i razem z Magdą wprowadzę Was w świat siatkówki.
Zaczniemy od samego początku. Aby dostać się do klasy sportowej w naszym gimnazjum, musicie chcieć, bo to najważniejsza rzecz i połowa sukcesu.
Po zdecydowaniu się na ten krok wystarczy już tylko złożyć dokumenty i przystąpić do testów sprawnościowych.
Które nie są aż tak trudne, jak Wam się wydaje.
Potem nie zostaje Wam już nic innego, jak tylko czekać na wyniki testów.
Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy. Aby dostać się do klasy sportowej, średnia z ocen musi być wyższa niż 4,0.
Chodźcie, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda.
Pewnie zastanawiacie się, jak wygląda życie w klasie sportowej.
Chcę Wam teraz trochę o tym opowiedzieć.
Mamy 10 godzin zajęć sportowych, z tego 6 to zajęcia trenerskie, a 4 pozostałe to zwykły WF.
O ile w klasie sportowej można mieć zwykły WF.
W trakcie zajęć trenerskich uczymy się techniki i taktyki piłki siatkowej. Podstawowe rzeczy, na które zwracamy szczególną uwagę, to zagrywka, przyjęcie, wystawa i atak.
Rozwijamy swoją sprawność motoryczną, kształtujemy siłę, wytrzymałość, gibkość i szybkość.
Uczymy się prawidłowo odżywiać, zapobiegać kontuzjom i dbać o swoje zdrowie.
W roku szkolnym uczestniczymy w turniejach siatkarskich Poznańskiej Lidze Piłki Siatkowej oraz rozgrywkach Szkolnego Związku Sportowego.
Duża część z nas bierze udział również w innych zawodach sportowych, takich jak biegi przełajowe i sztafetowe, rozgrywki w koszykówkę oraz piłkę nożną.
I can't Sleep, 'cause it's burning deep inside. Like gasoline on fire, running wild. No more fear, 'cause I'm getting closer now. So unreal, but I like it anyhow. I go faster and faster and faster and faster and faster and faster and faster. And I can't live in a fairy tale of lies. And I can't hide from the feeling 'cause it's right. And I go faster and faster and faster and faster for life. I can't live in a fairy tale of lies. I can feel that you mesmerize my heart. I feel so free. I'm alive, I'm breaking now. I won't give in, 'cause I'm proud of all my scars.
Jeśli jesteście zainteresowane i chciałybyście spróbować swoich sił, zapraszamy Was na zajęcia w każdy piątek od godziny 15 do 17.
Zajęcia odbywają się na hali sportowej Gminnego Ośrodka Sportu w Komornikach. Każda z Was może w nich uczestniczyć. Czekamy na Was!
Czekamy na Was!